Witam. Zapraszam na komunikat sadowniczy Agrosimex. Mamy w tej chwili taki czas w sadach, gdzie mocno dają się we znaki szkodniki, dokuczają nam i chcą przejąć kontrolę nad naszymi sadami, więc należy się skupić, lustrować sady i chronić w ten sposób, ale aby zapanować nad, nad tą sytuacją, nad tą presją szkodników. Zacznę od mszyc, ponieważ ostatnie dni to duża presja mszyc, dużo pytań, dużo telefonów od Państwa, jak sobie poradzić z tą inwazją wręcz mszyc, pomimo niby szczelnej i skutecznej ochrony. Różne są opcje, różne są warianty i sytuacje, jeśli chodzi o obecność mszyc w sadach. Mamy małe kolonie, dopiero się pojawiają mszyce, ale również mamy sytuację, gdzie są już bardzo duże kolonie i liście poskręcane. Jaką przyjąć strategię, po jaki preparat sięgnąć, jak technicznie wykonać zabieg, żeby był on skuteczny? No niestety tych substancji aktywnych do zwalczania mszyc nie mamy wiele, nie jest to dziesięć czy kilkanaście substancji, ale dosłownie kilka, więc też no, należy umiejętnie rotować tak, żeby nie wykonać pięciu, sześciu zabiegów tą samą substancją w sezonie, ale nie mamy łatwo. Nadal te rozwiązania, które stosowaliśmy wiosną i poprzednio, to nam pozostaje, ale dobierzmy odpowiednie rozwiązanie, odpowiednią substancję do danej sytuacji, jeśli chodzi o mszyce. I tak, jeśli lustrujemy sad pod kątem mszyc i spotykamy pojedyncze larwy, ale jest generalnie jest czysto, wiemy, że od poprzedniego zabiegu minęło już dwa tygodnie albo więcej. Tutaj spokojnie można jeszcze sięgnąć po rozwiązanie takie jak flonikamid w postaci Alakazam albo Tepeki. Możemy sięgnąć po Movento i te preparaty, te rozwiązania dadzą nam długą ochronę, długie systemiczne działanie, ale pod warunkiem, że tych mszyc w sadzie praktycznie nie ma. Dopiero się pojawiają. Więc, więc może, powinniśmy traktować te preparaty jako bardziej zapobiegawcze, e, dlatego że tutaj no jednak potrzeba czasu na odpowiednie działanie tych preparatów, ale również no, roślina powinna być zdrowa, w dobrej kondycji, liście zdrowe, tak żeby, e, żeby faktycznie te substancje mogły systemicznie działać skutecznie i długo.
Jeżeli sytuacja jest gorsza, mamy dużą liczebność mszyc, duże kolonie mszyc i jabłoniowa, i jabłoniowo-babkowa, liście już poskręcane na wierzchołkach drzew albo na wierzchołkach pędów. Tutaj no, nie sięgajmy po te rozwiązania, które wymieniłem przed, przed chwilą, ponieważ nie będziemy do końca zadowoleni. Za wolne będzie działanie, ale też nie w pełni będą działały te substancje właśnie w tych częściach roślin, które już są mocno zaatakowane, porażone i poskręcane. Tutaj mamy do, do wykorzystania wciąż acetamipryd w postaci preparatów Aset, Kobe, Mospilan, Karnadine. Wiem, że już każdy z nas wykonał co najmniej jeden albo dwa zabiegi tymi substancjami, więc tutaj też no, trzeba zwrócić na to uwagę. Ale również mamy do wykorzystania preparat Pirimor w takich sytuacjach, kiedy liczebność mszyc już jest duża. Tutaj bardzo ważna jest technika opryskiwania. Wykorzystajmy, zastosujmy większą ilość cieczy roboczej, minimum sześćset, siedemset, jeśli to są duże drzewa, osiemset litrów wody na hektar. I górne dawki tych polecanych preparatów, ponieważ w takiej sytuacji tutaj trzeba podziałać interwencyjnie, ale one wciąż działają bardzo dobrze. W takich sytuacjach polecam właśnie jeden z tych preparatów. Co ważne, dobry, dobry adiuwant, najlepiej adiuwant silikonowy, taki jak na przykład Flipper, co zapewni dobre pokrycie właśnie tych wszystkich części, które chcemy z jednej strony zabezpieczyć, a z drugiej strony chcemy zwalczyć mszyce, które tam żerują. Mam nadzieję, że uda się skutecznie tę mszycę zwalczyć i na jakiś czas będzie spokój. Co dalej w jabłoniach? Od kilku dni podczas lustracji stwierdzamy w niektórych sadach pordzewiacze i przędziorki, ale głównie to są póki co pordzewiacze. Więc już na Jonagoldach, ale również na Goldenie, właśnie w, na tych wierzchołkowych częściach pędów jednorocznych, na tych liściach, tutaj jeśli, jeśli ta spodnia strona już jest ciemna, ruda, to jest to sygnał, że trzeba tam sprawdzić dokładnie pod, pod mikroskopem, pod kątem pordzewiaczy. Zazwyczaj już są. Jest to jeszcze duża liczebność, ale to będzie postępowało, więc zachęcam do wnikliwej, wnikliwej lustracji pod kątem pordzewiaczy. Przędziorków jeszcze póki co jeszcze tak dużo nie ma, ale tutaj takim wskaźnikiem pod kątem przędziorków będzie grupa odmian Red Delicious. Tam w pierwszej kolejności zazwyczaj te przędziorki się pojawiają, więc proszę zwrócić uwagę, jeśli macie Państwo w kwaterach u siebie te odmiany, to w pierwszej kolejności lustrujmy tam pod kątem przędziorków. To, ale to nie znaczy, że inne odmiany możemy zlekceważyć. Kontrolujmy wszystko. Jeśli Stwierdzimy już te szkodniki, przygotujmy się do zabiegu, nie wykonujmy go chaotycznie, natychmiast, poczekajmy na, bardzo, na dobre warunki pogodowe, tak żeby ta skuteczność była jak najwyższa. Jakie preparaty mamy do dyspozycji, co możemy wybrać? Jeśli to są przędziorki, Xapiro, Ortus, ale również Kanemite, ale jeśli okazałoby się, że, że jest duża liczebność pordzewiaczy, preparat Koromite. Tutaj również warto zastosować większą ilość cieczy roboczej i adiuwant. To są przędziorki, pordzewiacze, grusze i miodówka. Poprzedni komunikat był poświęcony właśnie gruszom, głównie gruszom. Mówiłem o miodówce, że trzeba się spodziewać w najbliższych dniach wyższej presji ze strony miodówki. No i niestety to się sprawdziło. Ostatnie dni to dużo telefonów, dużo pytań pod kątem miodówki, jak zwalczyć te larwy, które już są w sadzie. Jeszcze do niedawna było czysto, był spokój, wydawało się, że ta ochrona jest e, skuteczna i miodówka jest pod kontrolą. Niestety nadchodzi ten okres letni, gdzie tych larw będzie coraz więcej e, i tutaj trzeba też no, tą ochronę prowadzić bardzo szczelnie, ale też dobierać odpowiednie rozwiązania do danej sytuacji. No niestety tych rozwiązań dużo nie mamy, ale ważne jest, żeby, żeby sięgnąć po dane rozwiązanie tak, żeby, żeby faktycznie skuteczność zabiegu była i ochrony była jak najwyższa. Jeśli mamy, stwierdzamy młode larwy, bo najczęściej co możemy w ogóle stwierdzić, spotkać w tej chwili, jeśli chodzi o, o miodówkę, jakie stadia w sadach gruszowych? Wszystkie. Dorosłe osobniki, jaja i larwy. Ale mm, te sady bym podzielił na dwie grupy. Pojedyncze larwy, mało larw i najmłodsze larwy L jeden, L dwa. Ale również są już sady, gdzie mówicie Państwo, że są już i L cztery, starsze larwy i również rosa miodowa. Więc tutaj też dobór, dobór preparatów i ochrony powinien być konkretny do danej sytuacji. Jeśli mamy sytuację bezpieczną, jest mało larw, polecam Delegate w mieszaninie z Limocide. Będziemy mieli podwójną ochronę, ale również Limocide zadziała jako adiuwant. Natomiast tam, gdzie tych larw już jest więcej, jest rosa miodowa, często na wierzchołkach, tam podczas lustracji no, tych larw okazuje się, że jest więcej i są właśnie już starsze. Tutaj skutecznym rozwiązaniem będzie siarczan magnezu w wyższej dawce, nie w tej nawozowej, gdzie stosujemy zazwyczaj siedem, około siedem kilogramów. Tutaj pod kątem wysuszania tych larw i jaj sadownicy stosują dziesięć kilogramów, dwanaście kilogramów, a nawet i nieco więcej. Jest to dawka skuteczna pod kątem miodówki, a jednocześnie bezpieczna, a przy tym też i mamy dobre odżywianie w magnez.
Taka mieszanina siarczan magnezu plus limocide to jest sprawdzone rozwiązanie. Wiemy, że działa dobrze, dobrze zwalcza i te najmłodsze larwy, i te, te starsze, i wysusza, więc w takich sadach, gdzie, gdzie jest potrzeba właśnie takiego, takiego szybkiego działania, szybkiej reakcji, to polecam taką mieszaninę. Powtórzyć ten zabieg po czterech pięciu dniach. Jeśli przypominam, jeśli wykonujemy taki zabieg, który ma na celu wysuszanie larw, wysuszanie jej, taki zabieg stosujemy rano, przed południem, na dzień, na suche liście, kiedy już, kiedy już nie ma rosy. Co dalej? Były mszyce, przędziorki, pordzewiacze, miodówka. Nadchodzi tarcznik, niszczyciel, a właściwie już w niektórych sadach jest obecny i są niestety już uszkodzone owoce. Tak jak sygnalizacja była wcześniej w komunikatach, już ten zabieg powinien być wykonany. Obserwujemy, monitorujemy w poszczególnych regionach, na pułapkach. W tym sezonie nieco może później pojawiła się, pojawiły się tarczniki w większej liczebności, ale, ale ten zabieg powinien być wykonany już co najmniej dwa tygodnie temu. Jeśli tak było, to proszę monitorować, lustrować i kolejne zabiegi będą niezbędne. Jeżeli ten zabieg nie był wykonany, a macie Państwo już objawy, wcześniej nie było tarcznika, w tej chwili polecam zabieg preparatem Exirel, ale tutaj z pomocą przyjdzie też nowy preparat, o którym za chwilę powiem, przy okazji owocówki i zwójek. W ofercie Agrosimex pojawił się nowy insektycyd o nazwie Tonus. Preparat zarejestrowany do zwalczania owocówki jabłkóweczki, zwalcza również skutecznie zwójkówki, ale, ale tutaj wiemy też, że bardzo dobrze kontroluje tarcznika niszczyciela, więc przy okazji owocówki, jeśli będziemy zwalczać owocówkę i zwójkówki, to mamy dodatkową ochronę właśnie przed tarcznikiem. Preparat Tonus już niebawem w sklepach, proszę pytać, dowiadywać się. Będzie to dobre uzupełnienie portfolio tej wąskiej grupy preparatów i do zwalczania szkodliwych motyli, ale również przy okazji będziemy też kontrolowali, kontrolowali tarcznika. Z motylami sytuacja jest na razie taka przejściowa między pierwszym a drugim pokoleniem, chociaż w niektórych lokalizacjach motyle się wciąż dołapują w pułapki. Nie są to masowe loty, ale jednak są. Więc tutaj według też naszych komunikatów i monitoringu, e, jeśli minęło już dwa tygodnie i więcej od poprzedniego zabiegu pod kątem owocówki i zwójek, e, to proszę e, kontynuować ochronę. Jeśli tych motyli się odławia bardzo mało, ale się odławiają, Acetamipryd przy okazji zwalczania mszyc będzie dobrze kontrolował też te motyle teraz. Natomiast jeśli to jest wyższa presja i więcej tych motyli się od, od, odławia, w niektórych lokalizacjach właśnie wybrane gatunki zwójek odławiają się dość intensywnie, wydłubka oczateczka, zwójka siatkóweczka, zwójka rdzaweczka, więc tutaj no, trzeba sięgnąć po typowy preparat w rotacji do poprzedniego zabiegu. Więc albo Coragen, albo Afirm, albo Tonus, który w tej chwili właśnie dołączył do tej grupy preparatów zwalczających właśnie szkodliwe motyle, ale nie tylko, bo mamy też dodatkowy efekt pod kątem innych, innych szkodników. Na koniec trochę o pestkowych, ponieważ w czereśniach trwają zbiory wczesnych odmian, ale mamy, mamy trochę tych późnych odmian, więc proszę pamiętać o nasionnicy i zabezpieczyć te późne odmiany przed nasionnicą. Tutaj w tej chwili pozostało nam jedyne rozwiązanie, czyli Exirel o najkrótszej karencji i polecam zabieg tym preparatem właśnie pod kątem nasionnicy. To tyle w tym komunikacie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.